Przy nabrzeżu SNOP w Szczecinie trwa właśnie wyburzanie spichlerza zbo- magazynu zboża. Wybudowany został w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku i nazywał się Kornlagerhaus Gocław. Był elementem złożonego systemu przeładunków zboża w obrębie szczecińskiego portu. Jak wiemy, nie był to jedyny elewator na terenie portu szczecińskiego, ale drugi największy po elewatorze Ewa. Mieścił dwanaście tysięcy ton towaru. Obecnie nowy właściciel nabrzeża, przy nabrzeżu SNOP, dawniej firma Andreas, zdecydował się na zmianę asortymentu. Zostały wyburzone sil-, stojące obok spichlerza silosy. Teraz wyburzany jest spichlerz. W miejscu dawnych silosów powstaną nowe, tym razem na alkohol metylowy. Szkoda, że kolejny historyczny obiekt i bardzo charakterystyczny znika z mapy Szczecina. Zachęcamy, by przyj-, przyjrzeć się temu, jak niestety znika, ale można jeszcze ostatnie zdjęcia sobie uwiecznić na pamiątkę.